Witam. Dziś na kanale jeden z moich najnowszych nabytków, a mianowicie UNITRA Diora MDS 432, wersja, że tak powiem, eksportowa na Francję. Magnetofon ten jest klasy Hi-Fi, wyposażony w trzy silniki. Jest to element zestawu SSL 032. Jest to nowsza wersja z MDS-a 418. Nie powiem, że jest to wersja rozwojowa, bo jedynie co je różni to to, że w wersji 418 nie było podświetlenia skali, zaś 432 ma podświetlaną skalę, którą za chwilę pokażę przy włączonym. Przystosowany jest do odtwarzania kaset C60 i C90. Dodatkowo posiada on funkcję Dolby NR, widoczną tutaj na panelu przednim. Możliwość odtwarzania trzech różnych taśm żelazowych, chromowych i metalowych. Wyposażony jest w autostop i potocznie jest zwany szufladą ze względu na to, że kasetę umieszczamy w tej szufladzie, którą też zaraz pokażę, jak to działa. Z tyłu prezentuje się on w ten sposób. Moja wersja, którą zakupiłem za śmieszne pieniądze na portalu aukcyjnym, niestety była, że tak powiem, brzydko wypatroszona. Po naprawie udało się uruchomić tylko, że tak powiem, odtwarzanie, ponieważ ktoś wcześniej, użytkując ten magnetofon, wymontował cały układ, całą szynę do nagrywania. A u mnie służy w Radmorze jako odtwarzacz po prostu kaset, gdyż na radmorowski magnetofon na razie mnie nie stać. Po zdjęciu obudowy tak on się prezentuje. Jedynie, tak jak mówiłem, nie ma całej szyny, została wymontowana. Jedynie wymieniałem tutaj kondensator, ponieważ standardowo, jak to w tych przypadkach bywa, elektromagnes nie chciał zaskoczyć i nie odtwarzał kaset.
Oczywiście jeszcze w wymianie poddane zostały wszystkie paski napędowe, zarówno od mechanizmu wysuwu szuflady, od licznika, taśmy, jak również od głównego paska napędowego. I jeszcze krótka prezentacja. Głowica, w którym jest jeszcze zastosowana w tym egzemplarzu, to jest głowica firmy Alps, więc odtwarzanie jest naprawdę na przyzwoitym poziomie. Dziękuję za uwagę.